A, witam was w 19, 20? Coś w tym stylu, w którymś z tych odcinków mojego let's playa gry Beyond Good and Evil. Ostatnim razem ostro grindowałem, żeby zdobyć perły. Jeszcze jedna perła jest w połowie. Gdzieś tu, powiadacie. W drugą stronę, o tu. Taka sytuacja. Okej. Kolejna perełka. Zostało mi... Znaczy no w tym momencie właśnie zabieram ostatnią. Została mi jedna perła do znalezienia. W mieście już żadnych pereł nie ma. W związku z tym będziemy szukać. Najprawdopodobniej będzie to perła. Okej, pokażcie mnie to. Perła, tak, koło tych slaughterhouse'ów. Docisnę. Zapewniam, że docisnę. Perła gdzieś tu, powiadacie. Ciekawe, czy mógłbym tam dopłynąć bokiem. Nie jestem pewny. Ale dobra, na razie zobaczymy tutaj. Tutaj, powiadacie, jest jeszcze jedna perła. No data. Przyszedłem przecież trzeci wyścig. Może jednak da się to opłynąć. Wątpię, ale spróbujemy.
You are now leaving territorial waters. Final warning.
Tak myślałem. Nic z tego. No dobra, czyli jeszcze jedna perła jest teoretycznie na terenie wyścigów. Możliwe, że jest to na terenie trzeciego wyścigu w tajnej lokalizacji tej, prawda, do której trzeba tamtędy wejść.
O tutaj. Zobaczmy. Ale czwartą perłę już na pewno zdobyłem. Spróbujmy, I guess.
The whips, the weak, and still have 3 more seconds to get the hell out of here and back to your knitting!
The Wusses.
<laughs>
Grindowanie pereł. Bardzo emocjonujące.
Tres, dos,
Unos, go! Dałbym głowę, że wygrałem trzeci wyścig.
Unbelievable! It's the little rookie!
Może jednak nie wygrałem. Wow. <laughs> Hory hory. Hory hory.
Second lap for the little rookie!
No nie wiem, dla świętego spokoju spróbuję wygrać ten wyścig. Choć mówię, jestem święcie przekonany, że go wygrałem. A może jednak nie. Może jednak go nie wygrałem. Spróbujmy. Nope, żadnych pereł tutaj. Tutaj jest to samo co wcześniej. Pająk wielki, który mnie będzie blokował.
Take cover!
Take cover. Ściśle rzecz biorąc nie mam już przed czym, ale nie sądzę, że gra wpadła na to, że ktoś by chciał tutaj jeszcze się ładować do tego miejsca po przejściu tej sekwencji. Yeah! No, ciśnij, ciśnij. No, jest jednak dalej ten Spider-Bot tutaj.
Take cover!
Staram się. Nope. Dobra, tutaj perła. Zero na tym piętrze. Dobrze, że w ten cyrk się już nie będę musiał bawić jeszcze raz. Mam to ogarnięte. Swoją drogą dźwięk się zepsuł. <laughs> I nie tylko.
Whoa!
Wow!
We can't hold out much longer!
Nie kłam. Dobrze jest. Czy ja nie powinienem był tam wpłynąć przypadkiem całą łódką? Tak mi się coś kojarzy. O właśnie. Bardzo dobrze. Exterior modes. Pereł brak. W to mi się nie chce bawić za bardzo. Więc sobie tylko wypłynę. Tak jest. Okej. Dostałem się znowu tu. Znowu się rozbijam o miny. Czy ja nie powinienem był wejść tutaj? Nope, chyba nie. A może? Slaughterhouse Entrance. Perły. Jest jedna na mapie. Okej, czyli tu są. I z tego co widzę, prawdopodobnie jest ona na górze. Okej. Czyli musimy niestety wrócić tutaj. I się nalatać troszkę. Dibi, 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 dibi. No tak. Surveillance room. Jak tam? Dobra, czyli tutaj po prostu płyniemy. A teraz już powinienem mieć troszkę łatwiejszą drogę po rozwiązaniu tych zagadek wszystkich. Interior modes i tutaj teoretycznie jest gdzieś perła. Na trzecim piętrze. Druga lokalizacja boczna. Okej.
Czyli ta lokalizacja, tak? Tak. Okej, no to jadymy. Chyba powinienem <laughs> zrobić to poprawnie. Okej. Czyli tu po tej stronie gdzieś jest perła jeszcze. Tak? Zobaczmy. Tak i tak. Tak, po tej stronie gdzieś jest jeszcze perła. Grinding. Grinding and grinding. Poproszę, jak tam z perłami sytuacja? Jedna na mapie. Okej. Czy jestem we właściwym miejscu? Muszę w jakiś sposób się dostać na górę. Tum, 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 tum. Ale nie tędy droga. Widzę. Mhm. Dobra, zobaczmy. To jest drugie piętro, czyli wyżej się muszę jakoś dostać. Jakoś. Chyba idę we właściwą stronę. Przy czym chyba jest tu słowem kluczowym. Nie mówcie mi, że to ta perła. Nie, ale to też warto by było odwiedzić. <laughs> Okej. Jestem tu. Ludzi tłum. I jak się tam do cholery dostać? Nothing! Czy to jest gdzieś laser? <laughs> Okej. Czy mogłem był to zrobić wcześniej, ale nie zrobiłem, oczywiście. Pozbieramy sobie tutaj zapasów, bo sporo z nich zmarnowałem. <sighs> Kolejne serduszko, bardzo słusznie. I teraz tak, gdzie ja jestem? Jak tam z perłami? Gdzieś tam jest winda. W dobrą stronę idę.
Au. O, tu gdzieś ma być winda. Ha, ha, ha! Wszystko zgodnie z planem. To oczywiście powrót będzie zajebiście powolny i nudny. Dobra, gdzie ja jestem? Gdzie jest perła? Prosto, w prawo i w lewo mały otwór, jeśli dobrze rozumiem. To nie brzmi dobrze.
Nothing!
Prosto. Czyli muszę ich wyminąć znowu.
Alert! Alert!
Nope.
Hey! Hey! You alright? Intruder! Intruder!
A, <laughs> zapomniałem o tym. Oczywiście. No dobra. Spróbujmy zrobić tak. Tu jest winda i stąd wyszedłem, tak? Będzie ciężko.
Nothing! Incoming! Hey! You alright? Partner in distress! Alert! Alert!
No chodź, chodź. Zapraszam cię.
Demand zone clearing authorization! Accorded.
Zone cleared.
Out!
Dobra.
False alarm!
Tych dwóch mam.
Intruder! Intruder!
No chodź, chodź. Zapraszam. A, ty cwaniaku.
Demand zone clearing authorization! Accorded.
Out! Okay, system reconnected. It's coming from over there!
To trochę potrwa.
Clear! Partner in distress! I'm going! Keep your eyes peeled!
Zaawansowane triki. No chodź, chodź. Dobra. Mam tu ważną perłę do znalezienia. Jestem tak, czyli muszę się wycofać i w drugą stronę. O, tu. Muszę iść, zgadza się? Zgadza się. I ta perła jest tu z prawej. I oczywiście nie widziałem jej cały ten czas. 30 pereł, nareszcie mogę kończyć. Ze Starkosa mogę wziąć, super. Dobra, teraz gdzie ja do cholery jestem? I jak ja do cholery mam wrócić? Dobra, tędy przyszedłem. Czyli tędy wracamy. Okej. Dajcie mi chwilę, dojdę tylko do rozsądnego miejsca, żebym mógł zrobić save'a. Dobra?
Ha ha ha! They always come back to Mama Goes.
Always come back to Mama Goes! To się zgadza.
Hey, Jade, where you been hiding?
A, tak se. No dobra, mam w końcu te cholerne 30 pereł. Możemy kupować nasz super, mega, ultra magiczny tenteges. Więc nabędziemy go.
This motor is not for hovercrafts, Jade. Come back with a spaceship and we'll install it for you.
Oh, really?
Account identification. Okay. A set of pods completely restores.
Czyli pierwsze, co muszę zrobić
A set of pods completely restores your vehicle's energy.
i co kompletnie niepotrzebnie robiłem, to rzeczywiście
A boost capsule temporarily triples your maximum speed.
no rzeczywiście zjebałem i powinienem był próbować dalej wsadzić tamto drugie. Czemu się nie chciało wsadzić, to nie mam bladego pojęcia. Ale no cóż, przekonamy się.
Later, my friends.
Later, my friends! Więc wracamy szybko do swojej bazy i będziemy kombinować. Mama go, gdzie jest home? Tam jest home. Już mówiłem, że pamięć to najgorszy wróg Jade.
Dobra. Idziemy tutaj. Próbujemy wsadzić to drugie gówno. I ono się powinno aktywować. Ale przynajmniej oszczędziłem sobie teraz latania za wszystkim. Czemu nie mogę tego wsadzić? Nie rozumiem. Jedno mogłem. Tego nie mogę. Już rozumiem. Już wszystko kurna rozumiem.
That should do it. The ship is now in full working order. Time to take a test flight.
I mam moje latadlo. W chwili obecnej. Tylko nie wiem czemu jakoś nie mogę go naprostować.
The gravity of the Earth is too strong. We need a stellar motor to have enough power.
Oh, really? Stellar Motor, powiadasz.
Maximum altitude. Power limit reached.
Taka sytuacja, ale za to sobie mogę wlecieć w te domki. <laughs> No dobra. Po co był mi ten statek? Otóż teraz jak sobie polecę na Black Isle. Na Black Isle Studios, które są tam. To mogłem sobie po prostu wlecieć tu. No dobra.
They're attacking the boats! We have to protect them! Gotcha!
Przy okazji se może pana cyknę. A, ale to jest cały czas ten sam pacan.
Hey, he won't stop wiggling around.
Oj. No wznoś się, wznoś się. Gdzie on jest? Tuś mi.
Okay, I've got a visual.
I generalnie muszę w niego napieprzać, no.
We're gonna get him if it kills us.
Piu, piu, piu.
Your eye on him.
Cool it, caterpillar boy.
What? Dobra, nie chce mi się męczyć. No. Leżeć. I to po pierwsze był jeden ze dodatkowych sposobów na zdobycie perły.
Maneuver not allowed. Collision risk high.
A po drugie, mogę w końcu polecieć na ten cholerny Black Isle, gdzie on był. Tam. I jeśli pamiętacie pewną poradę od pewnej osoby, to jest tutaj takie coś w wulkanie. Jak se teraz tutaj wpłynę,
We're going to have to be very careful. They say the treasure is guarded by a colony of Crochaks.
to tutaj generalnie wszystkie pozostałe perły bym sobie znalazł i nie musiałbym ich wcale grindować. Ale ponieważ Michał jest nieogarnięty, ich weiß nicht. No ale nic, tutaj wreszcie skończę ten odcinek, także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.